Wrocławski Cmentarz Osobowicki. Bardzo niezwykły jest tutaj pomnik poświęcony dzieciom nienarodzonym, dzieciom utraconym. Wspomnienie dzieci utraconych jest piętnastego października każdego roku. Zobaczcie, jakie przejmujące jest mama w rozpaczy. I to dziecko takie świetliste, jak słońce świeci, jest takie przeniknięte promieniami słońca, wyciąga ręce z wieczności do rodziców. Ojciec taki zadziwiony, wyciąga dłoń. Przejmujące jest to zrobione, piękne i, i zobaczcie, ile tutaj jest aniołków, ile ludzi przychodzi, nawiedza. Czasem to jest jedyne miejsce, gdzie swoim utraconym dzieciom mogą okazać pamięć, serce. Zobaczymy jeszcze
Ten wierszyk tutaj. Zasnęło maleństwo.
Zasnęło, zasnęło maleństwo cicho, spokojnie, bez słowa, a jednak w tej ciszy krzyczy nasza tęsknota. Dziękujemy Ci, że byłeś z nami, choćby na chwilę. To wystarczyło, by zmienić wszystko. Kochamy Cię. Mama, tata i brat. Choć zabrany przez Boga, niezapomniane przez nas. Miłość Twa, cicha, nieustanna, nawet gdy wszystko inne się kończy. Szymuś.